Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia Doskonałość chrześcijańska według księdza Rodrigueza. Cnoty chrześcijańskie. Odcinek czwarty. Czyta Iwonna Teresa. Rozdział 11. Pokora szczególnie potrzebna jest tym, co nad duszami pracują. Imeś jest większy, pokorniej się we wszystkim zachowuj, a znajdziesz łaskę przed Bogiem. Te słowa mędrca w szczególny sposób stosują się do tych, których wezwał Pan Bóg do pracy nad duszami, gdyż przez to wyniósł ich do najwyższego stanu. Powołaniem ich jest sprawować w Kościele te usługi, do których Chrystus apostołów wezwał. Zadaniem ich jest głosić Ewangelię, sprawować sakramenta, rozdawać wiernym ciało i krew Baranka Bożego, udzielać łaski, które daje zbawienie wieczne, tak, że z apostołem narodów powiedzieć mogą: dał nam urząd jednania. Miasto Chrystusa tedy poselstwo sprawujemy, jakoby Bóg przez nas napominał. Przez nich tedy, przez ich usta chce Bóg do serc ludzkich przemawiać, dusze ich do miłości i bojaźni poruszyć. I dlatego bardziej im niż wszystkim innym ludziom potrzebna jest pokora, bo im powołanie wyższe, tym większe spychy niebezpieczeństwo. Na górę najwyższą największe wiatry biją. Wzniosłość i świętość obowiązku nauczania otacza jakby aureolą świętości, która oczy wszystkich ku takim pociąga. Ludzie ich mają za drugich apostołów, za aniołów ziemskich, do których dosyć jest przystąpić, aby życie łaski zaczerpnąć. Głębokiego potrzeba fundamentu pokory, aby się nie obaliła tak wysoka wieża. I sił wielkich, i męstwa potrzebuje, kto chce nie upaść pod takim brzemieniem. Nie każdy ma tak mocną głowę, żeby po wysokich miejscach miał chodzić, nie doznając jej zawrotu.
Ileż dusz wstąpiło na wysokie stopnie cnoty, lecz utrzymać się na nich dla braku pokory nie zdołały i w opłakany sposób upadły. Ile takich się znalazło, co jak orły wzleciały na najwyższe cnót wysokości, a potem dla pychy swej w nietoperze i nocne straszydła się obróciły. Pustelnik ów, co po rozżarzonych węglach bez szkody chodził, doszedł był zapewne do wysokiej świętości, lecz zamiast się upokorzyć z daru cudów, dał pysze wstąpić do serca, braćmi gardził, mówiąc do nich: bez wątpienia, kto po żarze chodzi, ten jest święty, a któż z was tego dokaże? Upomniał go święty opat Palemon, lecz na próżno. Pyszny zakonnik, z grzechu brnąc w grzechy, stoczył się do najgłębszej przepaści występków i nędznie żywota na świecie dokonał. Pismo Święte i dzieje dawnych ojców pełne są podobnych przykładów. Dlatego to potrzeba głęboko w pokorze się utwierdzić, inaczej można się znaleźć w wielkim niebezpieczeństwie pychy, a co najgorsze, pychy duchownej. Rozdział 12. Pycha duchowna jest gorsza niż cielesna. Dwojaki jest rodzaj pychy według nauki świętego Bonawentury. Jedna jest pycha w rzeczach doczesnych i jest to pycha cielesna, a druga w rzeczach duchownych i tę święty ten doktor pychą duchowną nazywa i uważa ją za grzech daleko cięższy, a to dla jawnej przyczyny. Każdy bowiem pyszny jest złodziejem i przywłaszcza sobie cudze dobro przeciw woli tego, który jest jego panem. Przywłaszcza sobie chwałę, która samemu Bogu przynależy, którą Bóg sobie zachował, której nikomu dać nie chce. Chwały mojej nie dam inszemu. Tę chwałę pyszny wydziera Bogu i na swoje uczczenie ją obraca.
Gdy się kto z darów przyrodzonych nadyma, jako to ze szlachectwa, z urody, z przymiotów umysłowych i innych rzeczy doczesnych, ten bez wątpienia jest złodziejem. Ale kradzież to nie tak wielka, bo te rzeczy podrzędną mają tylko wartość. Są to jakby śmiecie domu Bożego. Lecz kto się pyszni z łask duchownych, z owoców świętości i ze skutków pracy nad duszami, ten wykrada Bogu najdroższe promienie zewnętrznej Jego chwały. Wydziera mu klejnoty, za które krew przelał i życie położył. Przeto obrzydłym w oczach Jego się staje. Święty ojciec Franciszek Seraficki żył w takiej obawie, żeby w tę pychę nie wpaść, że zwykł się tak modlić. Panie, jeśli mi co dajesz, to sam strzeż swego daru, bo nie wierzę sobie, jestem wielkim złodziejem, który się z dóbr Twoich wynoszę. Bardziej nam, którzy pokory świętego Franciszka nie mamy, lękać się trzeba, żebyśmy w tę niebezpieczną pychę nie wpadli. Jeśli Bóg złożył w nasze ręce skarby, wiernie je przechowujmy, nic sobie z nich nie biorąc, i bądźmy gotowi w każdej chwili zdać z nich rachunek. Nie bez głębokiej tajemnicy Zbawiciel nasz, gdy przed niebowstąpieniem ukazał się uczniom i na cały świat ich posyłając udzielił im daru cudów, najpierw ich strofował i zatwardziałość serca wyrzucał. Chciał ich przez to nauczyć, że kto do wysokich w Kościele posług jest wyniesiony, ma się zawsze w sercu uniżać przez głębokie nędzy własnej poznanie. A tym sposobem, choćby cudami na cały świat zasłynął i nad niebiosa był wyniesiony, zawsze nieporuszony stał w poznaniu swej niemocy i oprócz nicości nic sobie nie przyznawał. Teodoret potwierdza tę naukę, powiadając, że zanim Mojżesza Pan Bóg wodzem ludu swego ustanowił i wybrał go sobie za narzędzie dziwnych cudów swoich, rozkazał im najpierw skryć rękę w zanadrzu i chciał, aby wstrętnym trądem okazała się okryta ta ręka, która miała Morze Czerwone rozdzielić i tyle innych dokonać dziwów.
Rozdział 13. Pokora sprawuje obfitsze pożytki w pracach nad duszami. Druga przyczyna, dla której tak bardzo potrzeba pokory tym, co posługi duchowne sprawiają, w tym jest, że przez nią większy pożytek w duszach czynić mogą. Nie tylko dla własnego uświęcenia i dla ustrzeżenia siebie samych od zgubnych skutków pychy niezbędną jest im ta cnota, ale i dla zdobywania serc ludzkich Bogu i dla zapewnienia trwalszego owocu pracy nad nimi. Pierwszym zaiste warunkiem powodzenia w posługach miłości duchownej jest głębokie przeświadczenie o własnej nieudolności, szczere niedowierzanie światłu własnego rozumu, a mocne pokładanie jedynej nadziei w Bogu, od Niego błogosławieństwa wyczekując, Jemu dziękując za wszystko. Miej ufność w Panu ze wszystkiego serca Twego, a nie polegaj na roztropności Twojej. Jeśli bynajmniej własnemu pomysłowi nie ufasz, a od Boga tylko pomocy czekasz, zmuszasz Go niejako, aby rękę do prac Twoich przyłożył, na siebie wziął całą odpowiedzialność, jakby mówiąc do Niego: nawrócenie dusz Twoją sprawą jest, dokonaj dzieła swego, Panie. Lecz gdy na własnej mądrości się opierasz, wtedy skutek dobry nie Bogu, lecz sobie przypisujesz. Jak w szalach wagi, gdy się jedna w górę wznosi, druga się spuszcza, tak również i ty, ile sobie przywłaszczasz, tyle Bogu wydzierasz i wynosisz się z tej chwały, która przynależy Jemu samemu. O, czy nie to jest przyczyną, że z prac Twoich mniej pożytku odnosisz, niż się można było spodziewać? Święty Ignacy, każąc w Rzymie, choć nie znał dobrze języka włoskiego, i święty Franciszek Seraficki, choć nie przechodził kaznodziejskich studiów, takie jednak sprawiali owoce nawrócenia, że po każdej ich nauce tłumy skruszonych grzeszników garnęły się do konfesjonałów od łez i wzdychania, nie mogąc słowa wymówić, bo moc nauki swojej nie zakładali w przyłudzających mądrości ludzkiej słowach, ale w okazaniu ducha i mocy.
Sobie nie ufali, a całą nadzieję pokładali w Bogu, który też prostym i niewystudiowanym ich słowom takiej dodawał mocy, że jak strzały ogniste przeszywały serca słuchających. Dzisiaj jest pierwszy piątek miesiąca, dlatego proszę wszystkich do wspólnej modlitwy ku czci serca Pana Jezusa, litanią do Najświętszego Serca Jego. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynia Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
Akt poświęcenia ludzkości Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. O Jezu Najsłodszy, Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas, korzących się u stóp Twego ołtarza. Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twymi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca swego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Spraw, aby do domu rodzicielskiego wrócili co prędzej i nie zginęli z nędzy i głodu. Króluj tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda oddziela. Przywiedź ich do przystani prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności. Udziel wszystkim narodom spokoju i ładu. Spraw, aby ze wszystkiej ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Chwała bądź Bożemu Sercu, przez które stało się nam zbawienie. Jemu cześć i chwała na wieki wieków. Amen.